Święty Józefie z królewskiego rodu, przyjąłeś słowo, co ciałem się stało i jak cień Ojca szedłeś Jego śladem, by służyć życiu, co śmierć pokonało.
Drugi dzień nowenny. Moje zwiastowanie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, zapraszamy Cię. Poprowadź nas w tym drugim dniu naszego Józefowego łącznika. Prosimy Cię, pomóż nam otworzyć się na Twoje słowo, na Twoją obecność, abyśmy mogli, jak Maryja i święty Józef, przyjąć Twoje słowo. Święty Józefie, Twoje życie ukazuje nam, jak Bóg jest wielki, że jest tym, który dotrzymuje obietnicy, jest Bogiem wiernym. Pomóż nam w duchu wdzięczności za Jego miłość być ludźmi wiary. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, napełniony Bożymi łaskami. Pan z Tobą, błogosławiony jesteś między sługami Bożymi i błogosławiony, umiłowany Syn Twój Jezus.
Święty Józefie, opiekunie Syna Bożego, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Z Ewangelii świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże to się stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Ewangelia o zwiastowaniu, mimo że skupiamy się w niej na Miriam z Nazaretu, na Matce Jezusa i na Jezusie, który jest wcielonym Bogiem, to jednak mówi nam także coś o Józefie. Niedużo, ale to, co mówi, jest niezwykle ważne. Tak to już zazwyczaj bywa ze świętym Józefem, że kiedy jest o nim mowa, nie ma wielu słów, ale te, co padają, są bardzo kluczowe. Najpierw słyszymy o tym, że Miriam z Nazaretu jest poślubiona mężowi z rodu Dawida, z rodu królewskiego, z rodu Judy. Potem słyszymy, że to, które się z niej narodzi, święte dziecko, zasiądzie na tronie swojego praojca Dawida. I to jest piękne, że w tej chwili zwiastowania Bóg pamięta także o Józefie. Przecież on jest mężem Maryi. Przecież to ich wspólna przyszłość. Każdy w Izraelu czekał na narodzenie Mesjasza. Z pewnością czekał też Józef, czekała też Maryja. Józef może czekał w jakiś szczególny sposób, ponieważ pochodził z tego rodu, z którego miał się narodzić Zbawiciel. I teraz nagle okazuje się, że on będzie tego świadkiem. Mało tego, ten Zbawiciel przyjdzie na świat jako syn jego żony, a on przyjmie go do swojego rodu i w ten sposób pozwoli, by wypełniły się zapowiedzi o królu Izraela z pokolenia Judy, z rodu Dawida. Niby nieznaczący nic szczegół, a jednak pokazujący, że Pan Bóg jest wierny. Jeżeli coś obiecał, to tak się stanie. Jeżeli obiecał, że król narodzi się w tym konkretnym pokoleniu, że Mesjasz będzie z tej konkretnej rodziny, to on wypełni swoją zapowiedź. Dlatego właśnie w tym zwiastowaniu Maryi pojawia się Józef. I nie jest on byle jakim dodatkiem. On, mimo że nie poświęca mu się tu wiele miejsca, odgrywa bardzo znaczącą rolę.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w miłości Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Opiekunie Odkupiciela, módl się za nami.